Moi drodzy, witam was serdecznie na kolejnym gameplayu, może let's playu powinienem powiedzieć, z The Evil Within. Jedziemy dalej, kolejny rozdział. Co tutaj mamy? Bełta. No dobra, lepszy bełt niż nic. Idziemy dalej. I zobaczymy, co nam dzisiejszy odcinek przyniesie. O, światło. To lubię. W końcu wyjemy z ciemności. Nastała jasność. Też to nie oznacza wcale, że będzie lightowo. Ta gra coraz bardziej się rozkręca. I pewnie teraz nas zaskoczy również
Same place as the photographs.
miłymi akcentami. Ale mi klatki spadły. Coś tutaj ciągnie strasznie z GPU. No dobra, nieważne. O, teraz się już trochę uspokoiło. Zajrzymy, zobaczymy, może coś znajdziemy. Zazwyczaj w takich miejscach coś tutaj jest. O, wejdź. Dobra. Tu są naboje na wagę złota, kurczę, każda sztuka, powiem wam szczerze, każda sztuka. O, widzicie? Patrzcie. Są naboje, nie ma nic więcej? Nie można wejść dalej? No to lipa. To lipa. Liczyłem na większe znaleziska. Gdybym miał lepszego neta, to robił te odcinki dłuższe, takie już cały rozdział powiedzmy na jeden raz. Nie wiem, czy mi się to uda. Wszystko zależy od tego, jaki on długi będzie i jak trudny. Nie ściągałem pasków, powiem szczerze, bo lepiej się gra z paskami, po prostu się gra nie wykrzacza. Tu coś mamy. Granat, proszę. Nic więcej? No niestety. Ale dobry granat. <clears throat> Sąd sądem, a sprawiedliwość musi być po naszej stronie. What the fuck was that? <clears throat> O, Funfol sobie w głowę strzelił. Czy nie? Nie, żyje. Dobra, pozwólcie, że pominę te wstawki, bo...
Shit.
O kurde. Ty, jaka wysportowana! Normalnie, ty nie wierzę. O, tu są zapałki. Ten jeszcze przeżył? Kuźwa mać.
Ładuj!
Can't hold them off much longer.
To facet tam rób ten... A nie, to mój, dobra, to swój. Płoń. Chamie. Kurwa, zapaliłem się. O ja pierdolę. 6, dobra. Poszedł.
Out of ammo?
O, o. Spacja, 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 spacja. Chciałem pomóc tamtemu gostkowi, a sam się muszę go uleczyć. Dobra. Wystarczy ci leczenia. Aha, autowemo, dobra. Zarąbiście. Oleń zarąbałem. Temu też. Piękna sprawa. Dobra. Poszedł grubasie, kurde. Spalić go, spal go! No właśnie. Tak się robi. Kurna, mózgi latają normalnie. Mówiłeś coś? Jak się przyczaić chciała. Czy tam chciał. Płoń. Suko. Nie ma nic więcej? Są! Kurda! Nie, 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 dobra, wiecie co? Spadamy, w dupie z nimi. Nie podnoszę tej siekiery, bo... Ale mi życia zabrało, ja pierniczę. Dobra, to teraz tak zrobimy. O, w żyłę. O, tu jest kolejna. Granat, bełt. Dobra, zamrażający. Fajnie, super. Dawaj, kurna, tutaj jeszcze jedną strzykawę. O, te bełciki lubię. Naboje zawsze mile widziane. O kuźwa. Nie wierzę, nie wierzę. Znowu te! <clears throat> Ty no nie przeładowałeś jeszcze?
Out of ammo?
Ja pierdzielę, tu będzie taf. O kurna, no hold them on, no ciekawe jak, facet. Kurna, chyba se jaja robisz, co? Tu ich sprowadźmy i tą beczkę wypieprzmy w kosmos. Nie, no nie teraz, facet, nie teraz, nie teraz! No kurna, co za matą. Pali, kurna, pali, nie mamy tych. Granat mamy. Otworzyłeś to czy nie? Kurna mać, idź stąd. Nie teraz, podnoś to, frajerze. O kurna, no. Wypad, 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 wypad. 4, dobra. Ja pierdzielę, co za... Kurde. No i fajnie. Uciekaj, uciekaj, uciekaj! No i jeszcze nie trafiłem, zarąbiście. Poszedł mi stąd won, kurna. Dobra. Naboje, naboje, naboje. Dobra, udało się, ja pierdzielę. Tam trochę zostawiłem tych nabojów. Ale co zrobić? Nic nie zrobię. Ostro było, ostro.
Let's go. We can't keep going at this pace.
Dobra. Tutaj strzykawa. To podstawa. Nawet mi się zrymowało. Dobra, co tu mamy? <laughs> Snajpera, pięknie. Dobra, czekajcie. Przeładujmy. Nie mam nabojów. O kurde. No dobra, to tak nie bardzo. 4. Granat mam 1. 5 nie mam, bo nie mogę. Dobra, to ten snajperę sobie przyporządkujemy po 4. Kurna, nie tak miało być. Zupełnie nie tak. O, właśnie. Przeładowana, dobra. Ale snajperkę to sobie zostawimy lusterko. Nie chcę teraz przechodzić nigdzie. Dobra, to co? Idziemy tutaj? O, chodźcie, uleczę. Żebyś nie marudził, że jesteś kurna ten. Chodź. Idziemy siekać zombie.
Let's be careful.
O, już?
Tam ich jest więcej. To wychodźcie, to się spalicie razem z nimi.
Out of ammo?
Jasne. Po prostu, kurna, jasna historia. W ogóle super. Bardzo w porządku i ekstrawagancko. I wal go, kurna, z tą siekierą go tam. No właśnie, o to chodziło. Dawaj siekierę teraz, O, tu naboje były. 4 sztuki. Ty. A tu jest. Sukin kot. Miszku! Nie ze mną te numery. No, gdzie siekiera? Gdzie siekiera się pytam? Tu. Siekiera nigdy nie jest zła. No chodźcie. Sukin koty. O, tu mam drugą siekierę chyba. Dobra. Uuu. Dobra, co to jest? Wajcha. Silnik uruchomiłem. Aha, dobra. Zapałeczki. Te się zawsze przydadzą. O, naboje. Nie, butelka. Nie chcę butelki. Ty, to nie było nabojów tutaj? No nie. Ale fuks. Normalnie. Ty, no przecież kuźwa mu zasadziłem tej siekiery. Kurna mać. Kurwa mać, no. <clears throat> No wiem, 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 co z tego, ale tamtego chociaż zabiłem frajera. Dobra. Mamy jeszcze jakieś te? Mamy strzykawki na szczęście. Jeszcze mamy czy nie mamy? Nie mamy. Okej, dobra. 4 naboje. No nie za wiele. Ale dam radę. Gdzie ty jesteś? Tu. Ty, no chodź już tam. O, tutaj trzeba wykończyć tego. <laughs> Jeden strzał i gościu leży. Ty, a ten co ma? Porcelanę na łbie? Ale jesteś głupi, nie?
Out of ammo. O, ho, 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 ho. A tutaj też mamy out of ammo. A, ha, ha. Hu, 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 hu. Podoba się mnie to. Tam jakieś naboje są, ale wiecie co? Snajpera sobie zostawię na lepsze czasy. Co to było? Siekiera. Bardzo lepiej. Strzykawka? No i pięknie. W żyłę sobie damy. <clears throat> Okej. Dobra, to chodźmy teraz na górę. Tu jakieś niespodzianki będą. O, co to leci? Ty! Jaki czad!
I have to take them all out before I can get up. Too bad we can get through without getting smothered.
Ty, bo nas sieknął.
We won't stand a chance if we don't take out those other guns.
A, to po to ten snajper był. Dobra. No, sieknij mu! Dobra. No tak, tylko nie mam już nabojów. Ale co tam? O, tu też? Ty, no weź, ty jesteś ślepy facet. Okulary ma, jeszcze nic nie widzi, no. Dobra. Ulala, ale mu pociągnęło. O kurna, tutaj znowu się otworzyły te. Snajpera proszę, bo widzicie, tu strzały leżą. Strzały leżą. Dobra, snajperę dajcie tu. Te strzały tu są, czyli on będzie nas tutaj celował będzie w nas. Zobacz, widzisz gnoja? Drugi załatwiony, dobra. No dobra. Pięknie. Ale spalę go, na wszelki wypadek. Nie mam nabojów? No tak się spodziewałem tego, kurde. Dobra. Tutaj też już nic nie mam? Jeszcze mam, dobra. Okej. Proszę. Nie stąd. Tu coś było, nie? Szósteczka, dobra.
Co za chamy, no. Ty, znowu gdzieś tu mi ładuje, kurna, tymi. Gdzie? Który? Tamten. Nie mogę go sięgnąć. Kurna, nie tu! Ale go zrobiłem, widzicie? Ja pierdolę. Dobra. Pochodnia. No, który teraz chętny? Słucham. Coś mówiłeś? Ale ty jesteś głupi, kurna, facet. Musisz go, kurna, mać, no. Ja pierdzielę, strzykawka. Dawaj strzykawkę, bo nie przeżyjesz za długo. Gdzie? Gdzie jesteś? Ja pierdzielę. Jaja mu, kurna, no bo co mam zrobić? Mam, o, shotguna dwa mam, dobra. Shotguny mam dwa, dobra. Coś mówiłeś? Nie to wcisnąłem, kurde! Dobra. Czemu mi się to V zawsze wciska? Ja pierdzielę, normalnie nie wierzę. No tak, biegać tutaj to jest ograniczona możliwość. Dawaj go. Też już nie mam naboi. Nie mam wyjścia. Coś mówiłeś? Nie słyszałem. O, jest tutaj bełcik. No trochę, czy mam sikawki? Nie mam sikawek. Dobra. Ale ich tu jest, ja pierniczę. Ty jakieś kurna mnichy idą na mnie. Ty no niezła tutaj jest jazda. Czekaj, czy ja mam... O kurna, nie mam już tych. Nie mam już tych, no dobra. To idziemy dalej.
Nie, czekajcie, jak tu zejść. No to chyba już nie będzie do mnie strzelał, co? Ten frajer. Czekaj, ja muszę go uleczyć. Bo facet daleko nie pociągnie. No nie uciekaj, debilu jeden! Dobre naboje. Jest siekiera, dobra. Gdzieś jakąś piłę słyszę. Nie wiem, czy mi się coś zdaje, czy nie. A jednak, o kurde. Ale teraz go nie sieknę. Nie mam jak. Nie mam tego. O kurna. Nie, nie, ten jak ma ten. Jak ma tom, to nie będę ryzykował. Wiecie, o co chodzi? Tutaj nikogo nie ma. Chyba nic mu to nie zrobiło. O, o, o. Czwóreczka. Ładujemy. 3, dobre i 3. Nie mam nabojów, dobra. Ty, ale jesteś głupi, kurna. Tu też nic nie ma. Dobra, to teraz ty strzelasz, tak? No. No i co? Nie strzelasz? Co za gnój. Może on tu nie tutaj ma strzelać. Gdzie on miał strzelać? Ty, a może on tutaj na górze miał strzelać? No mam tylko jeden nabój, także powiem szczerze, że muszę trafić gnoja. Bo inaczej... Dobra, to zjedziemy tutaj. Czwóreczka. Nie no, gdzie on miał strzelać, kurczę? Gdzie on wtedy strzelał? No, w jedno miejsce chyba tylko... A może to tutaj było, co? O, może. Jest, mam cię, gnoju. O kurna. O, w mordę. Ten widać jest. Ups. What the fuck? A jak ja mam z nim wygrać, przepraszam bardzo. Jasna dupa.
Granata mu przysadzimy. No chodź. No i to by było na tyle. Chodź tutaj. Może mi się uda. Kurwa mać, no i to by było na tyle, tak? Bo mi został tylko... Ja pierdolę, jeden nabój, no to fajnie. Powiedz mi, że go zabiłem. Ja pierdzielę, widzieliście to? Ty Uff. Ostatni, słuchajcie, ten nabój został i załatwiłem gościa. To jest fuks. Dobra, tylko teraz tak, już nic nie mam, no nie mam. Mam. <laughs> Ładuj. Dobra, nie wiem, czy zaraz nie kończę, bo ten gameplay będzie dość długi.
The elevator is stopped in the tunnel. Let's look for another way out.
A później będę miał problem z wrzuceniem na neta, nie? Jakąś apteczkę? O, zapałki. No dobra, zapałki. Może zapałki to nie jest najlepsze.
This is what the holdup is.
Dobra, a co tutaj mamy? A, tu jest to ulepszanie. Dobrze się czujesz, gościu? Nie smarkasz, nie plujesz? Dobra, o tutaj. Do ulepszenia i co więcej nic nie ma. Naboje. Tu są strzykawka. O, jak dobrze. O, jak dobrze. Superowo. Superowo. No tak, i co? Góry. Lasy, pola.
Do you think Kidman is okay?
I don't like that they used her as bait. Almost like someone's toying with us.
No i co? Tak będziemy stali? Tamten się zmienia?
Hang in there. Just a little further.
Dobra, nie potrzebuję latarki, jak jest widno, nie? Chyba jakiś mnich. Ups. Opsalala. Po co żeś las <clears throat> w polu? <clears throat> No właśnie. No właśnie. No i ci łepek zetną. Trzeba było się słuchać. Co teraz mam zrobić? Naboje po lewej widzę. Rozumiem, że mam im nie dopuścić, żeby ścieli mu łeb. <laughs> Ta się nazywa szczał. Dobra, co dalej?
You okay?
Żyjesz? Żyję. Dobra. No i co? Dobra. Mam nadzieję, że nie będę potrzebował snajpera. To myślałem, że to nabój. No i co dalej? Jak mam tu przejść? Jakaś winda jest? Hello? No raczej nie. A, ty mi mostek spuściłeś. Dobrze. Mam lęk wysokości. Nie wiem, czy wiesz. To nie jest dobry pomysł, żebym potem chodził.
You should have just let them.
Co? Czego? No ty co? Trzeba było dać mu strzelić w łeb. Tak jest useless. Musisz go leczyć, kurna, cały czas i tylko marudzi. O, w mordę. Super, kuźwa, ja nie mam nabojów.
Cover me.
Let's go.
Nie no, po prostu dobra, ja wszystko rozumiem, ale dajcie mi, kurna, jakieś ten, no. Przecież to nie jest możliwe z jednym nabojem. Co tu było? Nie to, siekierę podnoś, matole. Tu są naboje, dobra. Granat, tak? O, lepszy granat niż nic. Dobra, dawaj granat. Pięknie. Mam bełta. Dobra. Otworzysz to? Dasz radę, facet?
Out of ammo?
No, auto wamo, kurwa. Fuck you.
Mam nadzieję, że nikt nie idzie, bo nie mam już nabojów więcej. Dobra, fuksa mam dzisiaj. O, teraz kurna nabój się znalazł, nie? <clears throat> Wtedy nie było. Siur. Dobra, dawać mi tutaj.
Joseph, are you all right?
Yeah.
Dobrze, cieszę się. W końcu bez narzekania.